Drodzy czytelnicy Misji Dzisiaj, oto kolejny numer majowo-czerwcowy, w którym prezentujemy różne formy misyjnej formacji, takie jak studium misjologii czy informacje o działalności Centrum Formacji Misyjnej. W tym numerze przede wszystkim polecamy codzienne i wspólne zaangażowanie się w formację misyjną przez rekolekcje, czuwania modlitewne, szkołę animatorów misyjnych, konferencje, publikacje, sympozja, dni skupienia. Jest to mały wycinek formacji misyjnej, jaką proponują papieskie dzieła misyjne. W myśl słów papieża Franciszka, także ty powinieneś pojmować całe swe życie jako misję, życzymy owocnego przygotowania się z misjami dzisiaj do nadzwyczajnego miesiąca misyjnego. Czytając Misję Dzisiaj, dowiesz się, jak każdy może stać się misjonarzem.